Lider Pucharu Świata. A więc Małysz czy Morgi? Bardzo daleko Morgi, no. I znowu będę czekał. 124,5, a więc Adam Małysz liderem. Nie mam wątpliwości. Dostał bardzo wysoką notę od sędziów, 56. To Adam Małysz prowadzi w Sapporo po pierwszej serii. Ja nie wiem, czy wygra Morgi z Kofim. Czwarty dopiero. A nawet przegrywa z Urmanem o 1,7 punktu, a więc Małysz.